Dzień dobry, witam Państwa na porannym komentarzu. W kalendarzu makro mamy niewiele danych. No praktycznie rzecz biorąc, no, istotne dane będą dla Kanady. Potem o piętnastej wystąpienie publiczne członka zarządu F E D i o szesnastej sprzedaż domów na rynku wtórnym. <clears throat> Możemy teraz przejść do głównych instrumentów. Na kontraktach na indeks S and P pięćset po otwarciu rynku kasowego doszło do spadków. Przekroczone zostało bardzo ważne wsparcie na poziomie dwa tysiące trzydzieści. <clears throat> Potem jednak okazało się, że stronie popytowej udało się doprowadzić do powrotu powyżej tego bardzo ważnego wsparcia. W efekcie otworzyła się droga do wzrostu w rejon około dwa tysiące czterdzieści dziewięć. To jest dosyć ważny opór z tego względu, że <clears throat> jeśli tego oporu się nie da, nie uda pokonać, no to grożą nam dalsze, e, spadki. <clears throat> Jeśli, <clears throat> jeśli jednak ten opór zostałby przebity, to czeka nas powrót w rejon około dwa tysiące siedemdziesiąt, <clears throat> dwa tysiące osiemdziesiąt. I dopiero potem po przesileniu rynek może wejść w kolejną falę spadków. Z technicznego punktu widzenia taka duża korekta byłaby czymś, no można powiedzieć, dosyć zgrabnym rozwiązaniem, jeśli chodzi o spadki z tego szczytu i o korektę z tego tutaj dołka. Potem w dłuższej perspektywie moglibyśmy oczekiwać spadków <clears throat> w rejon tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt. Przechodzimy do DAX-a. <clears throat> Na tym instrumencie można byłoby oczekiwać też po obronie tutaj tych wsparć odbicia, być może do dziesięć tysięcy sto, potem przesilenie i spadki w rejon dziewięć tysięcy pięćset na rynku polskim. Też oczekujemy odbicia, z tym, że to odbicie myślę, że będzie miało mniejszy zasięg i w dłuższej perspektywie niestety grożą nam dalsze spadki. Euro-dolar. <clears throat> Tutaj z kolei zatrzymaliśmy się tuż poniżej oporu na poziomie jeden dwanaście dwadzieścia. Sytuacja jest taka, że z tego szczytu pojawiła się na razie fala pierwsza. Potem mamy odbicie w postaci fali drugiej. Fala trzecia może jeszcze trwać. Mielibyśmy falę pod falę pierwszą, pod falę drugą, pod falę trzecią. Jeżeli tutaj czas trwania tutaj tego odbicia będzie dłuższy, <clears throat> na przykład przyciągnie się to odbicie na Dzisiejszy, cały dzisiejszy dzień, to to może oznaczać i skala tego odbicia też nie będzie duża. Na przykład będzie <clears throat> podobna do tego, co tu mieliśmy. To potem w dalszej perspektywie możliwy jest kolejny ruch w dół <clears throat> i potem czeka nas znowuż odbicie i znowuż spadki i fala piąta byłaby tutaj w rejonie jeden dziesięć. Przechodzimy do sytuacji na polskim, na polskiej walucie. Na dolarze do złotego doszło do ataku na poziom trzy dziewięćdziesiąt trzy. W krótkim terminie możliwe niewielkie cofnięcie. W dłuższej perspektywie oczekuję tego, że możemy ruszyć na opór na poziomie cztery. Teraz jeśli chodzi o złoto, na złocie mieliśmy tutaj mm, dołek, doszło do odbicia. Myślę, że w krótkim terminie narysujemy sobie tutaj no, ruch do góry. Opór jest na poziomie tysiąc dwieście sześćdziesiąt jeden, ale jakbyśmy przeszli na wykres cztery godziny czy jeden godziny, no to tam będziemy mieli tam będziemy mieli <clears throat> tam będziemy mieli e, kilka różnych oporów. Zobaczmy na wykres cztery godziny. O właśnie. Tutaj mam ten dołek. <clears throat> Ten dołek właściwie ważniejszy jest ten wyżej położony. Więc mniej więcej do tego miejsca mamy e, przestrzeń do odbicia. Jeszcze zobaczmy tutaj na... O właśnie, trzydzieści osiem procent zniesienia zostało, zostało osiągnięte, rynek się zaczął cofać. E, <clears throat> No generalnie jeszcze chyba po, po, potrwa tutaj to odbicie na złocie, natomiast potem w dłuższej perspektywie oczekuję tego, że tak jak i na euro, dolarze, przełamanie ważnych wsparć powinno doprowadzić tutaj do spadku w rejon około tysiąc dwieście dziesięć. No i ropa. <clears throat> Na wykresie cen ropy pisałem wczoraj o tym, że po, i przedwczoraj też, że powinniśmy zobaczyć korektę w postaci fali czwartej. Ona doszła, zeszła dosyć nisko, gdyż jak popatrzymy sobie, jaka jest skala zniesienia wzrostów fali trzeciej, to to wyniosło sześćdziesiąt dwa procent. Dotarliśmy już w rejon tych szczytów. Jednym właściwie takim ruchem. Jeszcze może przejdziemy na wykres w układzie świec jednogodzinnych. O właśnie. To jest tylko jeden ruch. A na tym jednym ruchu nie powinno się skończyć, więc pewnie jakieś cofnięcie, potem w dłuższej perspektywie ruch do góry, kolejny ruch w dół i cofnięcie, czyli powinniśmy do, oczekiwać z tego dołka wczorajszego pięciofalowej struktury <clears throat> i potem w dłuższej perspektywie to już przyszły tydzień można byłoby oczekiwać na przesilenie. Dobrze, w takim razie to wszystko. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.